Hejka nagrywa, to Jula i Zosia. Nagrywamy historyjkę. Zaczynajmy. Hejka ludziska. Siemka. Hej Natasza i Maja. Ej ty tam na dole. Jesteś bekonem i nawet się nie odzywaj brzydalu. Ale ja po prostu nie mam rogu i okay? jestem gorsza. Tak spadaj bekonie. No i co ty najlepszego zrobiłeś, Alex Idę do niej?

Chcecie drugą część. Papa. Pa.